Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Zespole Szkół w Nowej Sarzynie na uroczystym otwarciu pracowni robotyki. O powitanie gości i krótki rys działalności naszej szkoły proszę dyrektora Zespołu Szkół w Nowej Sarzynie, pana Andrzeja Kusiaka.
Zajęcia z robotyki zaczęliśmy w naszej szkole 4 lata temu od projektu Geniusz, zakupując pierwsze zestawy LEGO Mindstorm oraz LEGO WeDo Education. Od tego czasu wprowadziliśmy zajęcia rozwijające kreatywność z kodowania dzięki współpracy z organem prowadzącym dla klas 1-3 naszej szkoły. Nasze zasoby stopniowo się powiększały i przyszedł pomysł, aby powstała pracownia robotyki z prawdziwego zdarzenia. Dziś dzięki naszej współpracy z Polenergia Nowa Sarzyna oraz wygraniu konkursu Kolejowe ABC Urzędu Transportu Kolejowego udało się wyremontować pomieszczenie i wyposażyć w nowe zestawy LEGO Spike, LEGO Brico oraz energię odnawialną czy druk 3D. Jako dyrektor zespołu szkół jestem dumny, że dzisiaj oddajemy dzięki zaangażowaniu wielu osób tę pracownię dla naszych uczniów. Jestem wdzięczny wszystkim osobom, które zawsze z życzliwością odnosiły się do naszych pomysłów i dzięki którym pracownia jest dzisiaj powodem naszej dumy. Życzę naszym uczniom, aby zajęcia, które się tu odbywają, otwierały ich umysły, rodziły ciekawość związaną z odkrywaniem praw fizyki i prowadziły w przyszłości do poszukiwań zawodów opartych na pasjach. A my, nauczyciele, obserwując ścieżki ich karier, będziemy wtedy mogli czuć radość, że zostały one zaszczepione w tej oto pracowni.
Drodzy Państwo, patrząc tutaj na nas obecnych, możemy dostrzec, że są różne grupy wiekowe i różne grupy zawodowe, bo są dzieci, jest młodzież z klas starszych szkoły podstawowej, są licealiści, ale są również osoby dorosłe. Wśród tych osób dorosłych są różne grupy zawodowe, czyli są i naukowcy, są samorządowcy, przedsiębiorcy. Jest naprawdę bardzo dużo osób. Ale co to oznacza? To jest, proszę Państwa, taki sygnał, że panu dyrektorowi udało się wokół siebie i wokół swojej szkoły zgromadzić ludzi, którzy pomagali mu w takim wielkim przedsięwzięciu, jakim jest ta sala robotyki. Było to wielkie wyzwanie dla szkoły, ale udało się go zrealizować. I to właśnie dzięki Państwa zaangażowaniu, wyciągniętej pomocnej dłoni, dzisiaj mamy tą uroczystość otwarcia tejże sali. Drodzy Państwo, kilka tygodni temu gościliśmy w szkole tutaj w Nowej Sarzynie, właśnie w tej sali, między innymi ministra infrastruktury pana Andrzeja Adamczyka. I powiem szczerze, nawet potem jak rozmawialiśmy tak w prywatnych już rozmowach, to był pod wielkim wrażeniem. Był pod wielkim wrażeniem tej sali, sali chemicznej. I tak jak mówił, że bardzo by chciał, bardzo by sobie życzył, aby taka sala powstała w jego regionie.
On pochodzi spod Krakowa, z powiatu krakowskiego, ale jak się okazuje, takie sale są tylko, czy taka sala jest tylko u nas, w Nowej Sarzynie, bo w ogóle takich pracowni w Polsce jest tylko kilka. Kilka, więc to było naprawdę wielkie wyzwanie i nawet jeżeli ministrowie tutaj jak przyjeżdżają, no to są pełni podziwu. Dlatego jeszcze raz ja bym chciał wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Podziękować właśnie za to zaangażowanie, za tą pracę, za to, co Państwo zrobiliście dla szkoły i dla podniesienia poziomu edukacyjnego w naszej gminie i w szkole w Nowej Sarzynie.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj w tym ważnym dla Was wszystkich, dla dzieci dniu 1 czerwca, Dniu Dziecka, razem z Wami świętować to podwójne święto. Z jednej strony, a właściwie może i potrójne, to pierwszy tydzień, kiedy wszyscy razem spotykacie się w szkole, to otwarcie wspaniałej pracowni, w której będziecie mogli uczyć się wielu interesujących rzeczy, no i oczywiście Dzień Dziecka. Wszyscy niezmiernie się cieszymy, że możemy spotkać się w szkole. Ja też dawno w szkole nie byłem, prawie rok. To niestety ten czas pandemii, który wprawił nas w taki ogólny chaos, powiedzielibyśmy, związany z tą pracą, którą musieliśmy organizować od nowa. Oczywiście bardzo szybko się od niego, z tego chaosu wydobyliśmy. Potrafiliśmy zorganizować naukę w taki sposób, aby w tym trudnym czasie móc realizować nasze cele, a dzisiaj od nowa będziemy uczyć się, jak uczyć się w szkole.
Jest to wielkie wydarzenie dla szkoły, ale też myślę, że dla całej społeczności gminy Nowa Sarzyna. I ten dzień też jest szczególny. Dzisiaj jest Dzień Dziecka i można powiedzieć, że właśnie ta robotyka, czyli klocki Lego, to z jednej strony jest forma pewnej zabawy, ale z drugiej strony to jest taki obszar, gdzie będzie rozwijana kreatywność, logiczne myślenie, współpraca w grupie i to na wszelkich tych obszarach wiekowych i myślę, że przyczyni się do rozwoju tutaj wszystkich uczniów, ale też stworzy taką przestrzeń do tego, abyście mogli właśnie realizować swoje pasje, a może też gdzieś w przyszłości swój zawód czy swoje życie związać z tą dziedziną, a ona jest bardzo perspektywiczna. Z tego też względu chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego przedsięwzięcia. Dziękuję panu posłowi, który nas tu wspiera we wszelkich działaniach na terenie naszej gminy. Bardzo serdecznie dziękuję panu Jackowi Głowackiemu, prezesowi Polenergii, Elektrociepłowni Nowa Sarzyna. Dzięki właśnie zaangażowaniu finansowemu Polenergii jest możliwa była realizacja. Dziękuję Elektrociepłowni za to, że od wielu lat wspiera nas w różnego rodzaju projektach, projektach ekologicznych, szkolnych, czy różnych innych przedsięwzięciach, które tutaj się pojawiają. Wiele lat już współpracujemy i ta współpraca w mojej ocenie układa się bardzo dobrze i myślę, że jeszcze wiele przedsięwzięć przed nami. Jeżeli będą dobre pomysły, jakieś ciekawe inicjatywy, one zawsze znajdują wsparcie w tej firmie. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję.
Z okazji Dnia Dziecka chciałem Wam życzyć przede wszystkim tego, żeby ta pandemia, która wytrąciła Was z pewnej równowagi, rzeczywiście się już skończyła. Ale ta pandemia, wydaje mi się, pokazała jedną rzecz dość istotną, że to, z czym mieliście do czynienia przez ten rok, czyli z tym tak zwanym światem wirtualnym, czyli nierzeczywistym, nie z rzeczywistą szkołą, że jednak ten świat wirtualny nie jest wcale taki wspaniały, że jednak ten świat prawdziwy tutaj, w klasie, w szkole, na boisku jest rzeczywiście zupełnie inny i pewnie, pewnie lepszy. Pandemia jednak nie jest jedynym zagrożeniem, które jest dla tego rzeczywistego świata. Tym zagrożeniem drugim są, jak pewno wiecie, bo tego uczycie się w szkole, bardzo poważne zmiany klimatyczne, z którymi mamy w tej chwili do czynienia. I niestety ten świat rzeczywisty jest zagrożony i tak jak przekonaliście się do tego, że nie da się żyć w świecie wirtualnym, no musimy robić wszystko, żebyśmy ten świat rzeczywisty ratowali. My jako elektrociepłownia, jako Polenergia, Elektrociepłownia Nowa Sarzyna przyjęliśmy z ogromnym zadowoleniem tą inicjatywę, która tutaj była ze strony pana dyrektora i ze strony władz tej szkoły, żeby wspomóc rozwijanie takich zajęć i takiego sposobu pojmowania rzeczywistości, który wychodzi naprzeciw właśnie tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli ratowania tej rzeczywistości, która nas otacza.
Uwaga, 3, 4. Proszę.
Pan Bóg wszelkiej mądrości niech nam ukaże swoje drogi. Chrystus, odwieczna mądrość, niech nas nauczy słów prawdy. Duch Święty, wiekuista światłość, niech zawsze jaśnieje w naszych umysłach, abyśmy uczyli się tego, co prawe i dobre i czynem potwierdzali zdobytą wiedzę. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na tą pracownię i na wszystkich, którzy będą z niej korzystać i pozostanie na zawsze. Amen. Ile tu zdobyczy, słuchajcie, to teraz warto być dzieckiem. Się człowiek za wcześnie urodził. No.